Dobra, no to zaczynamy, co nie? Zaczynamy, więc teraz będzie trochę, wiecie, jak to się nazywa, będę patrzeć, postaram się patrzeć yy, ten. O, już jest tam cwaniak. Gdzieś już tam jest cwaniak, już był cwaniak. Dobra, dorwę ich, co tam. Kurde, jak to nie przeszło, co nie? Myślałem, że trafię, a nie trafiłem. Dobra, no. Ciekawe, czy będzie jakaś taka mega pro ogar babka. Idę tam do tego gena w takim razie. Dobra, no to się udało teraz. No ale szczerze mówiąc, totalnie się nie spodziewałem, że to się uda. W sumie totalny jolo. I tak zaraz zrobię pewnie jakiś silnik, bo, bo czemu nie? Kurde, nie stuknąłem w gena, jestem upośledzony. No. No nic, nie ma co płakać. Tu są fajne silniki blisko siebie nawet. Ładnie. Pożeracz nadziei wskoczył. Nice. Chodź tu, byku. No będzie ciężko, będzie mnie lupować pewnie. A widać, że ogarniający są. No i jestem też wolny, to też jest inna, inna... To jest inna sprawa. Że trochę wolnawy jestem. No i mamy shopping. No, trochę irytujące, trzeba przyznać. Irytująca babka Max. Nie chcę się na nią ganiać, ale wypadałoby, bo jest ranna. Kurde, ale irytująca baba.
No i chociaż był minimalnie szybszy, wiecie? A, no właśnie, ona ma jeszcze te przyspieszenie czasami. No i to jest takie, wiecie, ganianie się w kółko. Aż do ją zgubię. Dobra, dupa, nie chcę się chodzić gonić nawet. A, widzicie. Tej to nie wypu-, tej to, to nie, nie, jej to jasne, że nie wypuszczę. I ten silnik jeszcze naprawili. Ja pierdzielę, ale w top sam. Ach, no niestety, no. Raz na jakiś czas trafi się taka moim zdaniem bardziej ogarniająca. No i to jest też, ja, a wiecie, no i robi mnie, co nie? No bo ganiałem się z nią przez większość czasu. By, no peszek, no peszek. No niepotrzebnie, niepotrzebnie się z nią ganiałem, wiecie? Za długo, za dobra była. Widać było, elo, elo. Ua, jakie tutaj ten. Co tu się stało, biciki wleciały? Może leciały biciki, ja nie patrzyłem nawet. To mnie nic dziwnego by było. No jakby biciki wleciały. Jak wleciały, wleciały biciki, byczki? Nie chcę się nawet z nią ganiać, wyjebane już mam z nią. No i co? Wyjebane mam w ciebie, nie będę ten... Nie będę ciebie gonić! Tu, tu, tu. No i co? Jest irytująca jak cholera. Dobra. Trzeba trochę z nią pogonić, bo jest irytująca. No nie chce mi się w chuj, ale... No co zrobisz? No. Co zrobisz? Wszystkie palety trzeba widocznie wykorzystać.
No i co, znowu? Tak będziemy w kółko biegać. No jest irytująca w chuj. No jeszcze trafiłem. Kurde, za to, że kurde nie ten. No chuja mnie obchodzi reszta. Widzę to. Dobra, pożeracz nadziei wskoczył, miło. No, irytująca ten, jak ten. Mandzias nie mówił, że dziś stary shot na kanał wrzucasz, co? Nie wiem, o co chodzi. Jak dziwne, że pożeracza i tak mnie nie zniszczyli póki co, więc... Wow, jestem w szoku. No. Lol, trzy osoby powiesiłem. A gdzie jest ostatnia? Nie wyświetliła mi się totalnie. Halo, gdzie jest ostatnia osoba? Cholera wie.
Ostatnia osoba stwierdziła, że wyjebando ma na pozostałych. I zostawia ich na śmierć. Powinienem szukać klapecji, co nie, ale... Póki co klapy nie widzę nigdzie. Krótko, zostawiła ich na śmierć i do widzenia. X D w sumie. Trochę. No może to wygrać, co nie? O, sto bicików, siema idolu, kiedy jakieś gierki z nami bym sobie po-, pouciekał. Jak to się mówi, nie wiem. A, dobra, tu widać w sumie stąd. A nie, dobra, jest tak ustawiony, że widać z daleka. Luz. Kurwa, jak się brama ustawiła. Pozdro sześćset. Tu, tu, tu. Pozdro sześćset. No i co teraz? Cwaniaku. Nie zdjąłeś swoich kolegów i teraz zginiesz prawdopodobnie. No ja nie odpuszczę temu ostatniemu cwaniakowi, bo przegiął pałę trochę. Zaraz przeczytam. O, jest i tutaj. Lecisz na hak, kurde byku. Za cwaniakowanie. No, sto bicików. Typowa odpowiedź Bladeusza. A, dokładnie, piąteczka dla ciebie. Wielki, dzięki wielkie za sto bicików. No. Masz za karę. No, trzeba było mnie cwaniakować. Pyciorek, elo elo wszystkim, elo elo. Kurde, no i ma za swoje. Kurczę, ale się zdenerwowałem. Nie wiem, czemu nie uratował swoich w sumie. Kurwa! Jednego powieszenia brakowało mi. Nie wiem, czemu nie uratował swoich, szczerze mówiąc. Byłem przekonany, że uratuje chociaż swoich, co nie? No wiem, że był najlepszy. No, miał, patrzcie, drugie i piętnaste rangi. Czuć było tą różnicę. Ale swoich nie uratował. No, totalnie.